Siemka, jedziemy dalej z Ekstraklasą. 5 saszetek i otwieramy. Ribery nam poleciał. O, te top loaderki są naprawdę fajne, ale śliskie. Uciekają mi. Ok. I tak, Mikita, Ślusarski, Burliga, Pawelec, Henrik Oyama na karcie Gwiazda i Dani Quintana. Może nie mam. Może nie mam. Zobaczymy. I tak. Dalej mamy Kupisza, Pietrowskiego, Jovanowicz, mamy Hermesa, Wiśniakowsa oraz specjalną kartę Adama Dancha, ulubieńcy fanów. Tą kartę mam, ale jeszcze sprawdzę. Oczywiście, że mam. Ale cóż, będzie na wymianę. I tak, Sokołowski, Steinbors, Jankowski, Kwiek, gwiazdę Sebastiana Milę mamy oraz Przemysława Frankowskiego, wschodzącą gwiazdę. Nie kojarzę. Coś ciężko idzie, ale tak. Jodłowiec, Hansel, Dudek, Gawisz, Wilk oraz herb Zawiszy Bydgoszcz. Fajnie, że jest herb, będzie na wymianę. Posiadam już.
Ale herbik to herbik. No, chociaż jedna. I tak, mamy Kędziorę, Nakulmę, Izibilka, Patejuka, mamy Dancha na karcie Gwiazda oraz Marka Zieńczuka też na karcie Gwiazda. No cóż, nic takiego nowego, świecącego nie wpadło mi, ale trudno. Jedziemy dalej. Pozdrawiam, cześć.